Wow! Piąteczka, kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić, pokazać mega tradycyjne danie, potrawę, a mianowicie bigos. Ale słuchajcie, ten przepis, jak zrobicie go zgodnie z tym, co mówię, no nie pożałujecie. Tak to się prezentuje tutaj. Zobaczcie, smakuje. Więc nie przeciągając, bierzemy się do roboty. Do przygotowania bigosu potrzebujemy następujące składniki, zaczynając od mięsa. Mamy schab pół kilo, pół kilo karkówki, 300 g boczku świeżego, kiełbasa 300 g, wędzone śliwki 100 g, kiszona kapusta 700 g, świeża kapusta 700 g, dwie garście suszonych grzybów, 5 ząbków czosnku, przyprawy takie jak tutaj mamy świeżą paprykę słodką, nie widać, ale tutaj jest papryka słodka wędzona, kminek, przyprawa do bigosu, no i z 5-6 liści laurowych, sól, pieprz i 5 cebul. Mięso kroimy na grubość 2 na 2 cm. Teraz karkówka i boczek. Kiełbasę kroimy w plasterki. Kapustę szatkujemy. Cebulę kroimy w kosteczkę. Siekamy czosnek. Wrzucamy sobie śliwki do grzybów i zalewamy wrzątkiem. I odstawiamy, niech sobie namiękną. Na rozgrzaną patelnię najpierw wrzucamy boczek i czekamy, aż puści trochę tłuszczu, żeby można było smażyć resztę mięsa. Rozpuścił się trochę tłuszcz i jedziemy dalej. Karkówka, schab. Teraz chwilę czekamy, niech się podsmaży i za chwilę wrzucimy jeszcze kiełbasę. I spójrzcie, widzimy, jak jest troszeczkę podsmażone, mamy już więcej miejsca, bo objętość się troszeczkę zmniejszyła. Widzimy, że woda wyparowywuje. No i w tym momencie możemy wrzucić kiełbasę. Hop. I teraz bardzo ważna rzecz, czekamy, aż ta cała woda wyparuje i zacznie się smażyć. I teraz zobaczcie, już widać, że nie ma wody, praktycznie wyparowała i o to chodzi. Teraz się smaży. I dodajemy cebulę, jeszcze na sam koniec.
I czosnek. I jeszcze podsmażamy. Mieszamy. Ok, spójrzcie teraz, już tutaj widać, że nabiera mięsko taki złoty kolor. To znaczy, że już jest dobrze podsmażone i na ten moment to wystarczy. Cebulka też już jest ładnie zeszklona. Następnie przerzucimy sobie do kolejnego naczynia. Ok, mamy tutaj spore naczynie typu garnek. No i wszystko razem z tym tłuszczem przerzucamy do większego garnka. Pięknie to wygląda, spójrzcie. Złoty kolor. Wszystko ciach. Nie przyprawiałem tego jeszcze, gdyż zrobimy to właśnie teraz. Teraz przyprawiamy nasze mięso tutaj sól i pieprz. I mieszamy. Następnie dodajemy kapustę kiszoną. Następnie kapustę świeżą. Hop. Wlewamy grzyby ze śliwkami. Hop. W całości razem z tą wodą. Przyprawiamy sól, pieprz i wszystkie te przyprawy. I mieszamy. I teraz zobaczcie, to już jest wymieszane. W tej chwili na tym etapie zmniejszamy całkowicie nasz ogień. To ma dosłownie pyrkać. Przykrywamy dekielkiem i generalnie gotujemy, dusimy, podsmażamy to wszystko w tej postaci około 2 do 2,5 godzin, od czasu do czasu podchodząc i mieszając. No i po około 2 godzinach mamy taki efekt. Zobaczcie, ten bigos cały czas dusił się tutaj w tym wszystkim, zmiękł już do całości i generalnie taki bigos po około 3 dniach smakuje najlepiej, ale my oczywiście nie będziemy tyle czekać, tylko skosztujemy go szybciej. Jesteśmy, kochani, zrobiony bigos, zobaczcie, no piękny. Oczywiście musimy skosztować, więc kosztujemy.
Słuchajcie, w filmie mówiłem, że po 3 dniach około odstania smakuje. Ten, jak zrobicie go z tym przepisem, w ten sposób, to nie musicie czekać 3 dni. To już jest po prostu bomba. Także każdemu polecam ten przepis, taki bigos, nie pożałujecie. Do zobaczenia następnym razem.